Dobry, dzisiaj jest odcinek z Minecrafta na telefon. Dobra. Co by zrobił początkowy gracz? No oczywiście, że... Gdzie te drewno? A tutaj. Jak ja gra... dawno nie grałem w telefonie w Minecrafta. To jest mój skin jakby coś. Co to? Crafting. Dobra. Mam crafting. I muszę zbudować teraz jakiś domek. Ale nie tutaj. Tylko muszę więcej drewna wydobyć. Tylko tutaj zrobię domek. Ej, patrzcie, tutaj bym zrobił może domek. Dobra. Co ja zrobiłem? O nie, w coś kliknąłem. Mm. Muszę zebrać więcej drewna. Dobra. Taki mały na razie zrobię dom. Taki, żebym mógł w ogóle w nim zamieszkać. Dobra.
Na tym odcinku tylko zbuduję domek. A na kolejny, na kolejnym to będziemy szedli do jakiejś jaskini, tak myślę. O, owca, zabiję ją. No. Ej, wełny nie dostałem. Ej, co? To co to jest wełna? O co chodzi? Okej. To było dziwne.